Dzisiaj w kościele słyszymy w Ewangelii, jako Pan Jezus przychodzi do rzeki Jordan i pyta Jana Chrzciciela, żeby go ochrzcił. Chrzest święty to jest pierwszy i najważniejszy sakrament w życiu każdego chrześcijanina. Dzisiaj też wspominamy, bocymy, przybacujemy se, jako to nasi rodzice kiesik przynieśli nas do kościoła, żeby poprzez właśnie ten najważniejszy sakrament oddać nas do wspólnoty Kościoła. Każdy chrześcijanin na mocy Chrztu Świętego ma obowiązek do tego, żeby głosić Ewangelię. Chrzest Święty to jest pierwszy i najważniejszy sakrament, który tys uświadomia nas i pokazuje, przybacuje nam, żeby my nigdy nie zabocyli o tym, że są my takimi świadkami w Ewangelii w dzisiejszym świecie. W każdej robocie, w każdej dziedzinie zawsze o tym bocmy. Chrzest Święty to sakrament, który obmywa nas z tego grzechu pierworodnego i prowadzi, przygotowuje nas, przyryktowuje na to najważniejsze spotkanie z pasterzem.